Jest sobotnie, piękne południe, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy na dzielnicy Prenzlauer Berg, w okolicy Kollwitzplatz, serca tej dzielnicy. W sobotę odbywa się tu tradycyjny weekendowy ryneczek, bardzo popularny wśród mieszkańców całego Berlina, przede wszystkim Prenzlauer Bergu. Mnogość różnych rzeczy jest tu niesamowita, zarówno do spróbowania, do zjedzenia. O właśnie, falafel, dziękuję bardzo. Vielen Dank. Tam. Jak i też dóbr, y, rzemieślniczych, kwiaty wszelkiego, wszelkiej maści, produkty spożywcze z całego niemalże świata. Kapitalne przeżycie w sobotnie przedpołudnie. Czynne jest to miejsce również w godzinach popołudniowych, mnóstwo ludzi. Można tu na przykład zjeść sobie krewetki w towarzystwie białego, dobrze schłodzonego wina, falafel, czy też berlińską kiełbaskę z Turyngii akurat, ale w sposób berliński podawaną. Wszelkiego rodzaju pasty, pieczywa tureckie i inne fantastyczne dobra. Wokół Kollwitzplatz w najbliższej okolicy jest mnóstwo kafejek, e, które serwują do siedemnastej w weekendy śniadania. Tam mnóstwo ludzi. E, tak to właśnie wygląda w sobotę w Berlinie. Takich ryneczków w tym mieście w takiej skali jest kilka. Między innymi ten w dzielnicy Schöneberg, bardzo popularne, e, bardzo chętnie uczęszczane. A tu na przykład mamy wspaniałą cukiernię. Tak to właśnie wygląda.